Tutaj chowani są bezdomni, osoby niezidentyfikowane. Znajdujemy się na cmentarzu Północnym i w dzisiejszym odcinku, idąc ku waszym oczekiwaniom, odwiedzimy groby nie tylko znanych gangsterów. Często pytacie w komentarzach, gdzie pochowany jest Komandos, czy Robert Cieślak, pseudonim Cieluś, czy też inni gangsterzy, więc w tym odcinku odwiedzimy część grobów. Chcę podkreślić na samym wstępie, że nie jest to gloryfikacja świata przestępczego, tylko w związku z tym, że jest to kanał kryminalny, wielu z was po prostu jest ciekawe tego, gdzie kto leży, gdzie kto się znajduje, gdzie spoczywa. Nie traktujemy tego ani jako miejsca jakiegoś kultu, czy, czy składania jakiegoś hołdu. To pozostawiam każdemu z komentujących. Jest to po prostu dla nas ciekawostka kryminalno-historyczna. Tymczasem zapraszam Was na cmentarz Północny i cmentarz Bródnowski, który odwiedzimy i pokażę Wam groby polskich gangsterów. Zapraszam. Pierwszym grobem, który odwiedzamy, jest tak naprawdę, ciężko to nawet grobem nazwać, bo jest to nagrobek, na za które rodzina ewidentnie, o który ewidentnie nie zadbała. Leży tutaj Tomasz Syga, pseudonim Komandos, który przeżył całe trzydzieści trzy lata. Zmarł trzynastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku. Był tak zwanym w nomenklaturze przestępców ostrym zawodnikiem, jednakże tego trzynastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku zmarł śmiercią niespektakularną na ulicy Radzymińskiej przy stacji paliw, kiedy mył swój samochód. Nieznany sprawca w trakcie mycia, odkurzania pojazdu zaszedł komandosa i strzelił w niego, uciekając z miejsca zbrodni. Do końca nie wiadomo, kto był sprawcą. W odcinku podcastowym opowiadałem, że prawdopodobnie mógł to być Robert Cieślak, pseudonim Cieluś, na którego grób za chwilę przyjdziemy. Co do stanu grobu, no ewidentnie nikt tutaj nie uczęszcza. Krzyż jest przewrócony, spróchniały, złamany chyba przez wiatr. Jeśli dobrze mi się wydaje, to grób Jest tutaj obok, gdzie znicze pamiętają ewidentnie jeszcze no, rok dwa tysiące drugi, bo to jest tak naprawdę grób Komandosa. To jest dokładnie w tym miejscu, ponieważ po prostu krzyż złamany spadł na grób nieznanego mężczyzny. Warto tutaj podkreślić, że jest to ogólnie aleja ludzi nieznanych. Tutaj e, chowani są e, bezdomni, osoby niezidentyfikowane. Kontynuujemy wędrówkę po nekropolii na cmentarzu północnym i teraz znajdujemy się na grobie braci Cieślaków, Roberta i Waldemara. Robert Cieślak był jednym z członków, jak nie przywódców grupy mutantów, który zginął w słynnej, najtragiczniejszej bitwie w Magdalence. Oczywiście był on stroną, która strzelała do policjantów szóstego marca dwa tysiące trzeciego roku wraz z Igorem Pikusem. Robert Cieślak zginął na skutek albo postrzału, albo, jak to mówią oficjalne źródła, zaczadzenia od domu, który już zaczął, którego zaczęły trawić płomienie. Natomiast drugą ciekawostką jest to, że leży tutaj również brat Waldemar, który zginął w tym samym roku i nie na darmo mówię słowo zginął. Brat Cieślaka Waldemar zginął w Piastowie, jadąc samochodem, rozbijając się o wiadukt. Mama e, Cieślaków była zobligowana pochować dwójkę synów. E, grób ewidentnie jest zadbany, uczęszczany, są świeże, co prawda sztuczne, ale widać, że świeże wieńce, e, znicze są postawione tutaj na stałe. Mm, można powiedzieć, że w środowisku przestępczym Robert Cieślak był uważany za naprawdę takiego ostrego człowieka, ostrego chłopaka. Co prawda nie od początku, bo dopiero kiedy zaczął e, ukrywać się wraz z Igorem Pikusem. I tutaj nadmieniam. Igor Pikus nie wiadomo, gdzie jest pochowany, na pewno nie w Polsce. Z tego, co jedno ze źródeł mm, napisało e, na, na, tutaj na naszego maila, Igor Pikus został skremowany, a jego ciało e, powędrowało e, w stronę Białorusi, gdzie rodzina odebrała urnę wraz z prochami. Na grobie nie ma żadnych tutaj napisów, cześć jego duszy, pamięć, Bóg tak chciał. Jeszcze w ramach ciekawostki powiem, że brat Cieślaka Waldemar miał pseudonim Młody Cieluś. Może ktoś więcej wie w komentarzach na temat jego przestępczego życiorysu. Był on o dwa lata młodszy od swojego brata Roberta.
Teraz znajdujemy się na grobach, które są umiejscowione obok siebie. Macieja Chrzaz-, Macieja Sarzyńskiego oraz Włodzimierza Chrzanowskiego. Włodzimierz Chrzanowski miał pseudonim Buła, a Maciej Sarzyński Konik. Historia była taka, że obaj zginęli siedemnastego października dwa tysiące trzeciego roku w siłowni Paker na warszawskim Gocławiu. Nieznani sprawcy wtargnęli w trakcie ćwiczeń do, do sali i zaczęli strzelać, zastraszając tym pracowników, jak i innych ćwiczących. Warto wspomnieć, że owa sytuacja ze strzelaniny w siłowni Paker była mm, ukazana w filmie Patryka Vegi Pitbull Nowe Porządki, gdzie była to scena, gdzie postać Bogusława Lindy, czyli babci, wchodzi do siłowni i strzela w kierunku starych niby bossów grupy mokotowskiej. Z tego, co się mówiło, po prostu Włodzimierz Chrzanowski, wychodząc z więzienia, bardzo chciał uzyskać pewne wpływy, wchodząc na teren grupy mokotowskiej. Jednak to są tylko pogłoski, nic oficjalnego. Groby, oba, oba groby znajdują się na, też na cmentarzu północnym. Teraz idziemy odwiedzić dwa ostatnie groby i przechodzimy na cmentarz bródnowski, tudzież brudzieński dla purystów językowych mówiąc. Znajdujemy się teraz na grobie Krzysztofa Bergandera, który zginął trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące drugiego roku w centrum handlowym Klif. Był on pierwszą ofiarą nieznanego strzelca, ponieważ nie ustalono, kto dokładnie był e, osobą pociągającą za spust w trakcie tej masakry. W centrum handlowym Klif miała być takim spotkaniem pojednawczym między komandosem, czyli Tomaszem Sygą, którego odwiedziliśmy, a Szymona K., czyli tak zwanego Szymona z Łomianek. Krzysztof Bergander otrzymał dwa strzały w głowę. Drugą ofiarą był Artur M., pseudonim Budyń, który uciekał w stronę schodów, natomiast Krzysztof Bergander zginął, tak jak mówiłem, jako pierwszy. Na grobie możemy ujrzeć, zmarł tragicznie. Grób zadbany, jeszcze tu, no ewidentnie ktoś tutaj przychodzi, składa kwiaty. Znajdujemy się przy grobie Wojciecha Kalinowskiego, pseudonim Orzech, z grupy żoliborskiej. Zginął on piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdzie został prawdopodobnie spalony we własnym samochodzie, a rozpoznano go tylko i wyłącznie po tym, że miał bardzo charakterystyczną budowę czaszki. Dlaczego zginął? Mówiło się, że Wojciech Kalinowski był tak naprawdę policyjnym donosicielem i równocześnie chwalić się wszystkim, a nawet by pokazać, jaki to on jest silny, postanowił oblać dookoła benzyną we własnym mieszkaniu i to podpalić.
Prawdopodobnie jest on również ofiarą porachunków gangsterskich grup. Jak widzicie, z tych wszystkich historii wyciągamy, że ci ludzie długo nie żyli. Tymczasem teraz będziemy kierować się w stronę cmentarza Bródnowskiego, aby przyjść i zobaczyć i pokazać Wam grób wariata oraz grób Henryka Niewiadomskiego, pseudonim Dziad. Znajdujemy się przy grobie Wiesława Niewiadomskiego, pseudonim Wariat, który zginął tragicznie szóstego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na ulicy Płowieckiej w Warszawie. Na grobie możemy ujrzeć taki oto napis: tak nagle zginąłeś z oczu, lecz z naszych serc nie zginiesz nigdy. Najukochańszemu mężowi, tatusiowi i dziadkowi. Ciekawostką jest, że możemy tutaj wywnioskować, iż y, y, prawdopodobnie leżą tutaj też dzieci, które zmarły mając parę miesięcy. Jest to Artuś Niewiadomski, który przeżył cztery miesiące i Martusia Niewiadomska, która żyła trzy miesiące. Ale ten grób, jak coś, to znajduje się na cmentarzu Bródnowskim, również znacznie dalej yy, Wiesław leży niż jego brat. Na cmentarzu Bródnowskim jesteśmy teraz na grobie rodziny Niewiadomskich, ale nie pełnej rodziny, ponieważ leży tutaj Henryk Niewiadomski, pseudonim Dziad albo Garbus, zależy jak wolicie. Też zmarła dwa lata temu Jolanta Niewiadomska, która miała podobno spalić drugą część świata według dziada, bo miał dziad w więzieniu takie podobno rzeczy tam napisać, które mogłyby zakrawać o skandal polityczny, ale to jest teoria spiskowa. I leży również tutaj Paweł Niewiadomski, pseudonim Mruwa, który został zastrzelony na Pradze na placu budowy. I e, co do śmierci dziada, ponieważ zmarł dwa miesiące e, po, po śmierci swojego syna, mówiło się, że mm, albo w więzieniu ktoś po prostu pomógł dziadowi umrzeć, ale druga teoria mówi taka, że dziad w rzeczywistości miał nie wytrzymać tego stanu, że jego syn został zamordowany po prostu i nie przeżył śmierci dziecka. Jak widzicie, znajduje się tutaj po prawej stronie w tej wielkiej nekropolii e, miejsce jeszcze na kolejnego z członków Niewiadomskich, ponieważ żyje jeszcze jeden syn e, tej rodziny. To jest tak w ramach ciekawostki. Myślę, że akurat ten grób wiele osób zna, którzy się interesują sprawami kryminalnymi. E, pozmieniane były zdjęcia, jak jeszcze byłem z parę lat temu tutaj, to ten grób troszeczkę inaczej wyglądał, więc fotografie zostały zaktualizowane. Widać, że grób jest e, uczęszczany tutaj przez rodzinę, jeszcze palą się, palą się znicze. E, ewidentnie ktoś tutaj dba o to.
Znajdujemy się na cmentarzu Bródnowskim, a konkretnie jesteśmy przy grobie Krzysztofa Krasnodębskiego, pseudonim Nastek, z który żył czterdzieści sześć lat i zginął dwudziestego piątego lutego dwa tysiące piątego roku na klatce schodowej, gdzie mieszkał na ulicy Rozłogi dwa. Swoją drogą materiał o Nastku znajdziecie na, na kanale. No, zginął on śmiercią tragiczną, nie do końca wyjaśnioną. Nie wiadomo, kto dokładnie jest odpowiedzialny za to, że, że zmarł, kto strzelał. Była to jedna z najbardziej brutalnych egzekucji i takich w miejscu publicznym. Trochę szukaliśmy tego grobu, ponieważ nie jest on taki jakoś przykuwający uwagę. Oczywiście pamiętajcie, że to, ten materiał nie ma na celu, żeby gloryfikować gangsterów, tylko po prostu jest dużo pytań, gdzie kto leży, gdzie kto się znajduje, na jakim cmentarzu, więc po prostu ten materiał jest po to, abyście mogli poznać, jak wyglądają groby gangsterów. No, znaleźliśmy po no, długich, długich poszukiwaniach grób Nastka. Jest on pochowany jeszcze z dwoma członkami rodziny, bo nazwisko się zgadza, więc damy wam taki pogląd i traktujcie to jako ciekawostkę po prostu kryminalną. To już koniec naszej wędrówki po nekropoliach w Warszawie. Tudzież nie jest to koniec takiej wędrówki, ponieważ będziemy jeszcze regularnie odwiedzać groby polskich gangsterów. Uznajcie, że to była część pierwsza, gdzie pokazaliśmy zaledwie kawałek nieznanych dotychczas tak szerszej publiczności nagrobków lub grobowców polskich gangsterów. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz aby obserwować nowe odcinki Miejsca Zbrodni i dajcie znać, czy seria z takich wizyt po nekropoliach Wam się jakkolwiek podoba. Trzymajcie się i do następnego.